Mna, mna, para, mna, mna, para, pa, mna, mna, para, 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 pa. Ej, ej, zaśpiewałem wam piosenkę, więc zostawiacie suba, szach poszło, nie ma odwołania, nie ma odwołania. Jak ktoś nie zostawił suba, to teraz oficjalnie jest lamusem bez suba, także wbijamy suba, bo muszę mieć dużo subów, żeby się lepiej czuć jako większy youtuber, no nie? Także witam wszystkich serdecznie, Scrap Mechanic, dzisiaj kolejny odcinek. Gramy sobie, ja jestem Plax i dzisiaj będziemy grali sobie krety, jak każdy się pewnie domyśla po miniaturce i po tym wielkim kartonie, który tu stoi. Uhuhu. Ta, mam dużo kretów od widzów, znaczy nie dużo, trochę, tak z 5, 6, może 18, ale wybrałem takie, co mi się najbardziej ciekawiły i dwa z nich to w ogóle mody były złe podane i nie działają te krety na tych modach, co były podane w opisie. Także sprawdzajcie mody, ok, bo mi wyświetla, że mam te mody, a nie działa później, nie? Nie działa. Także w opisie macie link do G2, gdzie z kodem plaga 3% zwrotu. Też wam powiem tyle, o. Dobra, zaczynamy. Mam tych kretów trochę. Zaczniemy od takiego bardzo malutkiego kreta. Mini kret plaga. Ten projekt nie posiada opisu. Nie wiem, co on teoretycznie robi. W sensie, w jaki sposób to jest mini kret? Co on wnosi tutaj, bo no nie, on nawet nie ma włącznika. Co on ma robić? To jest na zasadzie takiej, że o. <laughs> O. Idź i kop. Widzicie, jak on kopie ładnie? Widzicie? <laughs> Wow. Wow. No subcio, ja bym chciał coś sprawdzić, momencik. Znaczy to nie to, to weźmiemy tak sobie zrobimy, że weźmiemy sobie, zrobimy wejście na górę, takie o, po kartonowych schodkach, o, bardzo ładne. I weźmiemy tego typa tam na górę sobie, tak, siup. I postawimy go na kartonie i zobaczymy, czy on będzie coś robił, bo może on tak robi, że on tak kopie właśnie, a może jest bezużyteczny, tak jak wygląda, że jest. Dobra, próba generalna numer 345. Niestety. Zaciął się po prostu się. Wziął i się zaciął. No niestety, no. Myślę, że można byłoby to udoskonalić. Myślę, że tak, że można by i ja to teraz zrobię, wiecie? Ja to teraz zrobię. Ja spróbuję go udoskonalić, ok? Żeby nie było, że odpuściłem bardzo łatwo. Dobrze? No. Zrobimy tak, że damy tutaj N, N, Gine, Thruster. Thruster. Thruster mini, Pico Thruster Low Power. Dobra. Pico Thruster Low Power. Tu sobie walniemy, tu, tak. I dodamy do tego karton 1 i to.
O, Picothruster, yes. And we need switch, yes. Znowu poprawiam za was konstrukcję, ja pierdzielę, no goście. Weźcie się za robotę trochę, okej? O, i ustawię go na maksa i może to coś da. <clears throat> Na pewno więcej wykopał niż wcześniejsza wersja, nie? Widzicie? Udało się. Może trochę za dużo mocy mu dałem, może przy mniejszej mocy by się lepiej spisał. Ale uważam, że mogę ocenić tego kreta na -4 w skali do 10, ok? Do bani jest. Wiesz, gdzie z tego możesz wsadzić? W kieszeń z tego wsadź. No i tak ci się nic nie stanie, bo nie działa znaczy <clears throat> ta słaba konstrukcja. <clears throat> No, dobrze. To mamy, patrzcie, jakie ładne. Mordercze wiertło, stworzone przez Kuba XWOD. O, chyba gra w czołgi. Ten szalony kret działa na zasadzie błędu, który odkryłem przez przypadek, a mianowicie piły działają w taki sposób, że tworzą ziemniaki, a jak będą o siebie ocierać szybko, to wtedy ziemniaki lecą we wszystkie strony. Tak napisał Kuba. Dobry, dzięki Kuba, dzięki. To nie jest błąd, to jest mechanika gry, tak działa gra, że korzysta z ziemniaków ta piła, wiesz? Bo to piły są z modów, no, że tak to zrobili po prostu. Tak to działa. <clears throat> Dobrze. Zobaczymy, czy to działa w ogóle. Czy się będzie kopać. Tu jest taka mała ściana, taka cienka. Zobaczymy, czy się przekopie w ogóle. No fajnie, że strzela ziemniakami, no nie? Spoko, że strzela ziemniakami we wszystkie strony. Tylko czy to kopie? To o to chodzi w kretach, żeby kopały. To nie chodzi o to, żeby udowodnić, że piła to jest stworzona ze strzelających ziemniaków. Tylko o to, żeby to rzeczywiście kopało, no nie? Niestety mamy tu dość duży problem z kopaniem, bo nie chcę kopać w ogóle. W ogóle nie chcę kopać. Może wolniej muszę jechać i w ogóle nic nie widać, bo się tak kurzy, że szok. No to pojedyncze jeszcze rozwaliło. Dobra, ja dam ci jeszcze jedną szansę. Dam ci jeszcze jedną szansę, Kuba, i zrobię to tutaj. Patrz, pyk. Pyk, tutaj sobie umieszczę to, ok? Podjadę blisko i dopiero odpalę. O. <clears throat> Kuba, wiesz co? Ja ulepszę twojego kreta, no nie? Ja ulepszę twojego kreta, dobra? Ulepszę go. Bo mi się wydaje, że tu czegoś brakuje. Czegoś tu zdecydowanie brakuje. I ja myślę, że trzeba dodać tu parę rzeczy, których ty zapomniałeś, bo przy pracy z takim kretem najważniejsze jest to, że można było się go łatwo pozbyć, bo on nikomu i tak nie jest potrzebny, bo nie działa. Więc ja go ulepszę, no nie? Gotowy projekt możesz sobie ściągnąć z workshopu, jak będziesz miał ochotę, ale ja go nie wrzucę na workshopa, także szukaj, aż znajdziesz. No.
To tak, to jeszcze to, jeszcze to. A nie, to narzędzie to mi się może jednak przyda. To wiesz co, to sobie wezmę tutaj. O. Pa, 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 pa. Jedź sobie, krecie, wszyscy cię lubimy. Nie pojechał sobie. <laughs> Nie. Czemu sobie tak nie pojechałeś w ogóle szybko? Musisz szybciej jechać, szybciej dużo. Dużo szybciej musisz jechać. No, miało być tak super cwaniacko, że go wystrzeli w kosmos, a się okazało, że to nawet nie działa. Także wiecie. Nara, hejka. <clears throat> Chyba się zepsuł twój kret, ale nie mam pewności dlaczego. Może to jakaś wada konstrukcyjna, której nie przewidziałeś podczas produkcji. No jeszcze ma czelność coś tam pyskować. Zamknij japę. No. <clears throat> No już bardzo ładny kret, Kuba. Świetnie, świetnie ci to poszło. Kibicuję na przyszłość, więcej kretów, zrób mi tak. Janek Wojcieszczuk. Kret dla plagi z mega wiertłem. Jeżeli koparka zaczyna tańczyć, to wycofaj trochę, a potem znowu pełna kita. Porada dla widza. Proste rozwiązania są zawsze najlepsze. A, okej. Tak ci mówią i. <laughs> Dobra, nic nie mówię już, nic. Bo zaraz powiecie, że jestem niemiły. Dobrze. Czy przewidziałeś coś takiego jak krzesło? Czy to nie jest podłączone do niczego? Tu jest krzesło. Okej. To dobrze, to dobrze. Dobrze, że krzesło jest, przynajmniej tyle dobrego. No i patrzcie, patrzcie, jak się kopie. I to jest kret. To jest prawdziwy kret, się kopie porządnie, a nie jakaś popierdółka, no. To jest porządnie kopiący się kret. Bokiem lecimy, bokiem, ale i tak sobie poradzi pewnie. Nie no, kozak, ciężkie jest, ale jedzie. Jedzie, przebijemy się, uwaga. Oj, przebiliśmy się, patrzcie. Ja się, ale kozak. No i to jest właśnie to proste rozwiązanie, które jest najlepsze, no. Potwierdzam, wiesz co? Wiesz co, bo ty jesteś taki trochę cwaniak, taki trochę jesteś hop siup do przodu, tak jesteś trochę, tak napisałeś ten opis, że trochę tak jakbyś myślał, że twój kret jest najlepszy na świecie, no nie? Tak trochę tak to wygląda. Tak trochę. Ten, możliwe, no nie? To ja ci postawię wyzwanie takie dużo większe, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście twój kret jest super. To dostawię trochę więcej kartonu, no nie? Jeżeli przejedzie przez ten karton, to masz wtedy Ultimate 3000 punktów w ocenie, ok? 3000 punktów masz w ocenie. Po co ten guzik? Nie wiem. On nic nie robi. Wiesz co, że trzeba to stuningować po prostu. Ja wiem, co trzeba zrobić.
Na pewno nie jest tak, że się na mnie obrazi, że ja to zrobiłem, więc skoro on i tak nie jest podłączony do niczego, to ja go podłączę do czegoś i popatrz. I popatrz, popatrz, jakie to będzie teraz super. Popatrz, popatrz, będzie turbo doładowanie. Na pewno się nie obrazisz. No więc jak teraz, jak przejedzie przez ten, to jesteś super kozak, jak nie przejedzie, to dupa spita, bo działa, ale nie najlepiej. <laughs> Okej? Dobra, jedziemy z tym koksem. Oho, o kurde, trzymajcie się, trzymajcie się, widzowie. Jedziemy. <laughs> Jazda, jazda. O kurde. O, sorry, sorry, muszę trochę wycofać, ale jedziemy znowu na turbo do przodu. Wow. <laughs> Dawaj, dasz sobie radę. Dawaj. Jo, już widzę tyle komentarzy, ale stuningował, bez tej pomocy mi się nie udało. Na pewno tyle komentarzy będzie na ten temat. Dawaj. No, trochę oszukane. O, coś się zacięło, cofamy, cofamy, cofamy. Do przodu! Uuu, dawaj! Uuu, ja myślę, że jesteśmy w połowie drogi jak nic. Jak nic jesteśmy w połowie drogi, no. Co najmniej. Chyba trochę zmieniliśmy kierunek, trochę nie w tą stronę jadę. O, teraz to już w ogóle dołem jedziemy, ale spoko, nie ma problemów, niepotrzebne są koła. Ej, ej, bo my się przebijamy chyba. Ło, jak tu już jest daleko, patrzcie. Dobra, dawaj, jedziesz, dasz sobie radę. O, zacięło się trochę, ale spoko, nic się nie dzieje. Wszystko jak trzeba jest. Wszystko jest jak trzeba. Świetnie sobie radzi ten kret. Świetnie sobie radzi. Świetnie sobie radzi. <laughs> Ja pierdzielę, przecież on mnie znienawidzi. Zepsułem mu, znaczy stuningowałem mu kreta. Ale działa świetnie, pewnie teraz będzie wkurzony, że zrobiłem to lepiej od niego. <clears throat> Czy coś. <laughs> O kurde, jedziesz, dawaj, dawaj malina. Trochę skręciło, nie wiem, chyba jest jakiś... O kurde, niechcący wysiadłem. Chyba jest jakiś błąd konstrukcyjny, bo wysiadło się. Wysiadło się z pojazdu, wiesz? Wysiadło mi się z pojazdu i nie mogę teraz do niego wrócić. Nie wiem, przewidziałeś taki problem? No właśnie, a ja przewidziałem. Dawaj. Dobra. I znowu. No niestety chyba utknęliśmy na dobre. Chyba twój projekt okazał się żenująco słaby być, na pewno. Dobra, do tyłu spróbujemy. Do tyłu. Do przodu. Turbo. O, może bez tego da radę.
Troszeczkę mu trzeba pomóc. Myślę, że jak poruszamy trochę, to wyjdzie. Będzie dobrze. O, jest kozak ten murzyn. Po prostu jesteś świetnym kierowcą. Tego nie przewidziałeś, co? Dobra, jedziemy bokiem. Dawaj! Go! Przebijesz się! Przebijesz się, krecie! Uuu! Nie no, game footage super 100% najlepsze ujęcia u Plaxa są na odcinkach, no nie? Wszystko dokładnie widać, co tam się dzieje. Żadnych zawahaj można powiedzieć, że już się przebijamy powoli. Chyba się właśnie przebili. Dobra, dawaj tam turbo, bo za długo tu stoimy, okej? No co jest z tobą, krecie? Co jest? Co jest? Halo? Przejechałem, jak nic przejechałem, już widzę dziurę w tunelu widzę. Halo, co tu się dzieje? Proszę, proszę otworzyć. Halo, halo. Nie mogę butli postawić, co się stało? Halo. Gościu, dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz tutaj. No nie wyjdę stąd, no nie ma szans, na pewno. Na pewno sobie nie poradzę, to chyba tu zostanę już na zawsze. Nigdy nie będzie odcinka z Scrap Mechanic, bo już zawsze tu będę siedział. Poważnie wam mówię. Naprawdę, nie żartuję. No. O, przebił się. A bo my w bok pojechaliśmy jednak. No to świetnie, to 300 punktów jeszcze więcej dla tego kreta, bo się okazało, że on może kopać nie tylko prosto, ale na boki też. I świetnie sobie przy tym radzi. Że super, super eksperyment to był. Patrzcie, jak jechał tutaj prosto. Tu stwierdził, a sobie pojadę trochę w prawo. Tu sobie zrobię taką komorę, jakbym chciał tu mieszkać. I tu prosto i znowu w lewo, żeby gubić policję, jak będę uciekał. No, bardzo, bardzo sprytny kret. Naprawdę, świetnie, świetnie to zrobił. Świetny kret. Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych kretów dzisiaj. Naprawdę. Tak bym powiedział szczerze, że to jest jeden z najlepszych kretów dzisiaj. Ta. Zupełnie, zupełna szczerość, nie? Zupełna szczerość. Brawo. Oczywiście mam na myśli tego kreta, którego stuningowałem, bo wcześniej to nie było takie <coughs> kozackie, nie? Dobra, jedziemy z jakąś dużą maszyną. O, kret plaga. Ten jest super. Piotr Sta. O, kozacko. To jest bardzo duża maszyna. Gdzie tu się siedzi, przepraszam? Tu jest siodełko. Okej, jadę sobie, no nie? I uwaga. A, to nie skręca, wiesz? Nie wiem, czy wpadłeś na to, ale to nie skręca, no nie? To ten, trochę to jest problematyczne, wiesz? Mogłeś obracaną dupę zrobić i by sobie skręcało, a teraz nie skręca i co? I głupio ci? Pa. O cholercia. To niezły kret. <laughs> Z laserem po prostu. <laughs> O, <laughs> skasował swój własny laser XD. <laughs> Ale bardziej, o, jak on z kartonu jest z przodu zrobiony. <laughs> O nie, skasował sobie, skasował sobie. <laughs> Nie no, nie jest badziew, jest kozacki, tylko że no chciałbym zauważyć, coś tu chciałbym zauważyć, że o, teraz już nie chce działać. Okej. Chciałbym zauważyć, że no sam siebie zniszczył, więc no samo zniszczenie nie kwalifikuje się jako dobre kopanie, wiesz? Nie jest to dobre kopanie. No i to jest laser, a laserem to każdy głupi umie kopać, no nie? Tu chodzi o to, żeby kret korzystał z piły albo z kolcy. Dobra, tradycyjny kret taki duży. O, nie jest wcale duży. Ale jaki fajny. Kozacki, no nie? No, dawaj. Wywalamy to. Siup. Gdzie tu się siedzi? Nie siedzi się? A, samo sobie jedzie. Dobra, powodzonka. <laughs> Halo? <laughs> Wywaliło grę. <laughs> O nie, to niezły kret. Nie no, kozak, nie, to wiesz, superancko. To ci się udało, no, to ci się udało, bez kitu. Także to tyle w tym materiale. Jak chcecie więcej testowań kretów, dajcie znać w komentarzach, ja tam chętnie potestuję. Tylko pamiętajcie, że musicie bardzo dużo subów zostawić, bo bez tego się nie uda, bo jak nie będzie subów, to nie będę mógł wrzucać odcinków na kanał, bo jest nowa polityka YouTube'a i jak nie ma subów, to nie ma odcinków. Tak słyszałem, potwierdzone info, nie kłamę w ogóle was. Trzymajcie się, pa pa.